Nazywam się Krzysztof Kantorski, to jest cykl Nasza Elektryczna Codzienność. Dziś odpowiem na pytanie, czy zakup oraz eksploatacja auta elektrycznego jest droższa niż auta spalinowego. Rzeczywiście koszt zakupu auta elektrycznego może być wyższy niż auta spalinowego. Wynika to z zastosowania nowoczesnych baterii, systemów bezpieczeństwa wspomagających kierowcę oraz nowych jednostek napędowych. Warto podkreślić, że choć koszt zakupu auta elektrycznego może być wyższy niż spalinowego, to jego eksploatacja jest wyraźnie tańsza. Wydatki związane z serwisowaniem auta elektrycznego są niższe niż auta spalinowego. Ta różnica wynosi od trzydziestu do pięćdziesięciu procent. Wprowadziliśmy atrakcyjne promocje na nasze auta elektryczne. Na przykład model E X trzydzieści możemy mieć już w racie od czterystu sześćdziesięciu złotych miesięcznie w wynajmie. Dzięki tak niskiej racie jest to obecnie najczęstsza forma zakupu auta. Największą korzyścią, e, najmu jest możliwość wymiany co dwa trzy lata na nowe auto. Warto też zwrócić uwagę na dodatkowe korzyści wynikające z zakupu, jak i użytkowania auta elektrycznego. To choćby możliwość skorzystania z dopłaty nasze auto, możliwość jazdy buspasami czy darmowe parkowanie w miastach. Elektryfikacja to nie przyszłość, to już codzienność. Jeżeli macie Państwo dodatkowe pytania dotyczące cen bądź innych aspektów związanych z naszymi elektrycznymi modelami, zachęcamy do kontaktu z naszymi doradcami.